Case Drop EU. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet 100 zł. Case Drop EU. Otwórz skrzynki za PSC, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam.
Topie, nie?
Siema, z tej strony Katron.
No i było tak, że zostaliśmy jeden na jeden i mi się tak ręka mi się trzęsła dosłownie.
Dzisiaj sobie zagramy sobie w Brawl Stars. No jakby to powiedzieć, 2-3 lata nie grałem. No i dzisiaj wam pokażę, co udało mi się zdobyć. Zdobyłem takiego nowego paluszka, zdobyłem takiego doktorka i zdobyłem glutka. Wcześniej nie miałem, gdzie wcześniej miałem de facto 85 zadymiarzy. Dzięki temu, że udało mi się zdobyć 3 zadymiarzy w tym sezonie, bo już jest sezon 14, a ja nie grałem od jakiegoś 5, 6 sezonu, czyli 2-3 lata no minęło od Brawl Stars. Też dzięki temu udało mi się wbić 1000 pucharków. No trochę postaci mi się udało poulepszać. Nic się nie zmieniło, klan ten sam, w większości to samo. Ja sobie teraz gram tak luźniej, żeby nie było. No i jeszcze postaram się tak chociaż otworzyć. No tutaj dużo skinów też dodali. I wszystko tutaj jakieś nowe oferty. Tak jak widzicie. Tutaj nic się nie zmieniło. To zaraz otworzymy. Tak zobaczcie, o tutaj też coś było. Karnet to jak karnet. Tutaj o, zobaczcie sobie tutaj tak. Mamy skina do Poco.
I Tomasowi tutaj.
Tutaj mamy nowego zadymiarza.
Mam nadzieję, Abu, że zapisałeś te filmy od Zalasika.
Zobaczymy, jak nim się gra, bo
Yeah, better spot indeed. Thomas HD takes here, still finding himself in the raid area.
już go jeszcze nie testowałem. Tak zobaczyć, co to on robi.
And this duo is committed to this job, probably more than any other team.
Dobra, musimy rzucić takim czymś. Sobie wbijemy sobie. Tak, taki zadymiarz normalny. Możemy sobie robić z nim tak, możemy robić z nim tak. Możemy też to zebrać. I mamy takie coś. O, tak to właśnie się prezentuje. Tutaj widać, że też trochę zostało zmienione, na przykład tutaj jest stary park, nawet nie wiedziałem, że kiedyś to zostało zmienione. Tu nie będziemy nic edytować. Tak właśnie wygląda karnet. Czy jakieś megaboxy, jakieś klejnoty, jakieś te co to jest? Taka ikonka, że pokazujesz, no też są gdzieś graffiti. Chwila. O, tu. Tutaj są też graffiti. O, tam było tutaj takie. No, nic tutaj, nic się nie zmieniło. Tutaj dalej tylko te boksy i Karnety, ile jest teraz maksymalnie do wbicia? 50 tysięcy można teraz wbić, więc karnet tutaj, no coś tam się pozmieniało, ale dokładnie to musicie sami zobaczyć. No i teraz to, co najbardziej będziecie chcieli sobie obejrzeć, czyli oferty specjalne, czyli 3 megaboxy. No trochę wydam w dzisiejszym odcinku, ale chciałbym coś z nich trafić. No coś, nie udało się, może tym razem się uda. Cześć, nowy zadymiarz. Ajajaj, no nie, no musiał być gadżet. Druga, 5, kurde. No nie, no i wszystko popsuli. No i tak to właśnie się prezentuje w tym dzisiejszym Brawl Starsie. Myślałem, że będzie nowy zadymiarz, myślałem, że będzie, nie wiem, jakiś kruk, czy jakiś któryś z tych, ale no cóż, no coś nie pykło. Tutaj ten o, zobacz, udało się odblokować. I to tyle, więc do następnego, widzowie. Może